Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Maniak, ze mną jest...
Mikołaj.
Porozmawiamy sobie dzisiaj o kompatybilności wstecznej w konsolach. Ogólnie, Maćku, co to jest kompatybilność wsteczna w konsolach?
Kompatybilność wsteczna jest wtedy, kiedy możemy odpalić na nowym systemie coś, co było na systemie poprzednim, czyli na przykład z PlayStation jeden na PlayStation dwa, z Xboxa jeden na trzysta sześćdziesiąt, albo z, najnowszy przykład z trzysta sześćdziesiąt na One.
Tak jest. Tak więc na przykład, na przykładzie, żeby było, mamy Grand Theft Auto cztery na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Ja teoretycznie mogę wyjąć sobie tą płytę i śmiało wsadzić sobie ją do Xbox One.
Mhm. I wtedy One ściągnie kopię przygotowaną pod Xboxa yy, One.
Tak, bo e,
Bo to nie jest do końca właśnie czysta emulacja.
właśnie wytu-, wytłumaczmy, na czym polega ta emulacja w przypadku Xbox, w samym Xboxie, nie? Bo to jest, to nie jest tak, jak było wcześniej, że w PlayStation dwa wsadziliśmy płytę od PlayStation jeden i po prostu nam się włączyło i wszystko czytało z płyty, nie?
Albo na trójce.
Albo na trójce mogliśmy odpa-, odpa-, od, tak, odtwarzać, na trójce mogliśmy odtwarzać gry z PlayStation jeden, z PlayStation dwa, ale tylko w modelach sześćdziesiątych.
Na tej pierwszej. Dokładnie, premierowych.
Później, yy, tak, premierowych. Później już wersję osiemdziesiątki i zwyż, Slimy już w ogóle tego nie, nie brać pod uwagę, no to niestety tylko gry z jedynki mogliśmy otworzyć.
Tak. I to też jest, i to też jest, i to też jest specjalny przykład emulacji, ale dobra, zacznijmy od, zacznijmy może od...
A czy rozma-, rozmawiajmy odnośnie tego Xboxa, bo tutaj jak wsadzimy tą płytę, pojawia się nam informacja, że trzeba pobrać aktualizację, która zawsze waży siedem przecinek dwa giga.
Tak, tyle co po prostu gra na Xboxie, bo pamiętajmy, że na Xboxie trzysta sześćdziesiąt były zwykłe płyty Blu-ray, które przeważnie właśnie miały siedem przecinek sześć giga
A czy to nie był Blu-ray już, to był D V D.
D V D. Przepraszam, płyta D V D, mi się pomyliło.
Tak, Blu-ray miała PlayStation trzy, tak. E, tak więc po prostu tak naprawdę ściągamy całą pełną wersję, a kluczem do uruchomienia jest płyta. Jest płyta.
Czyli to, co na przykład Activision zastosowało przy wydaniu specjalnym Call of Duty Infinite Warfare, na którym mieliśmy kod na Modern Warfare Remaster, ale płyta musiała być w napędzie, czyli prawie to samo, identycznie.
No tak, w tym, w tym ostatnim zgadza się. E, zgadza się i powiem Ci szczerze jedną cie-, taką ciekawostkę, jak odpaliłem, no bo tam, e, syn chciał sobie zagrać w Assassina pierwszego, zobaczyć jak on wygląda. Nie chciało mi się podłączać już po prostu starej konsoli, starej, no po prostu trzysta sześćdziesiąt nie chciało mi się podłączać i mówię, dobra, jest wsteczna kompatybilność w Xboxiku, wsadzę po prostu płytę, no i co? Oczywiście siedem i dwa giga pobrałem, włącza się, patrzę, a to jest wszystko po angielsku.
Wszystko jest po, po angielsku, w szczególności, że Assassina miałem tą polską wersję, która była wydawana przez Cenegę, czyli zdubbingowana była.
Z dubbingiem.
Ja patrzę, a tutaj kurczę, wszystko jest po angielsku i nawet nie było żadnych opcji, żeby to zmienić.
Ale to dlatego, że
Po prostu tak, ta, te biblioteki gier, które są gdzieś na serwerach Microsoftu, ściągają się tylko w anglojęzycznych.
na to wygląda.
Tak, no na to właśnie wygląda.
No chyba że pewnie G T A pięć gdyby była, chociaż wątpię, żeby była, bo to bez sensu. Ale gdyby była, to myślę, że wtedy ona właśnie, te gry, które mają polskie napisy i mają na przykład w wydaniu europejskim, bo domyślam się, że te biblioteki mogą być podzielone na europejskie, na inne, to czyli one mogą mieć polskie napisy.
Mogą być, tak, mogą być. Ale taką, wiesz, tak, tak, taką grę jak od Cenegi to po prostu, wiesz, przyjął to jako Anglik i dziękuję, wiesz o co chodzi.
Tak, z tłumaczeniami Cenegi w ogóle były jaja, jak na przykład z Falloutem trójką, do którego nie było, na, do którego potem nie były patche i nie wychodziły żadne dodatki.
Ale powiem Ci szczerze, że coraz bardziej się bawię właśnie w kompatybilność e, wsteczną, bo to jest naprawdę fajna sprawa. W szczególności, że teraz retro jest coraz bardziej popularne i ludzie wracają do tych swoich po prostu wcześniejszych tytułów. Tak mi się wydaje. W szczególności, że Microsoft teraz zapowiedział, zapowiedział na E trzy, że rozrasta bibliotekę.
No to znaczy, no, można powiedzieć, wrzuca całą bibliotekę, jaką może, bo wrzuca gry na pierwszego Xboxa.
Tak. To jest naprawdę bardzo fajne, a e, ja uważam ogólnie, że kompatybilność powinna być. Powinna być.
Też tak myślę. Dlatego, że po pierwsze, kiedy na przykład konsola ma premierę i na przykład tak jak ze Switchem, nie masz gier, ale możesz sobie dokupić na przykład tańsze gry na Wii U, albo jakbyś miał gry na Wii U i wtedy mógłbyś grać. Oczywiście Switch ma kartridże, więc to odpada, ale teoretycznie tak powinno być.
Tak, ale wiesz, co innego jest, jeżeli mamy na przykład e, Nintendo, nie wiem, N E S, no i później mamy S N E S-a, że te gry nie działają, to są jednak już inne kartridże i tak dalej, niż w dzisiejszych czasach mamy po prostu nośnik Blu-ray, który tak czy siak przeczyta e, D V D, wiesz o co chodzi?
Ale to tam były przejściówki. Tak, ale z jednej strony to też... A, nie mamy. Z jednej strony to też jest różnica, ponieważ to też zależy wszystko od architektury konsoli. P S trzy,
Zgadza się, zgadza się.
P S trzy miała paskudną architekturę. Wszystko miało być zbudowane wokół potężnego procesora Cell i on, jako że to była architektura do procesora, a nie tak jak na nowe konsole, że jest płyta główna i to jest wszystko bardziej roz... roz... prostsze do programowania, bo to jest architektura x osiemdziesiąt sześć i wtedy właśnie to było...
No tak. Zgadza się. Łatwiej się też pisze gry po prostu na, na, na to i tak dalej.
Tak. I, i minusem jest to, że PlayStation nie ma prawa mieć emulacji.
I, dlate, I dlatego na PlayStation trzy przede wszystkim gry multiplatformowe wyglądały gorzej. Niestety. Tak przez jakiś czas, do, ale to dopiero, zobacz, e, czy elektronicy i tak dalej, to dopiero przez jakiś czas e, to się wyrównało.
Przez jakiś czas dopiero.
Na początku, zobacz, Rockstar jak spieprzył konwersję na PlayStation trzy.
Obniżył rozdzielczość do sześćset czterdziestu.
I, za, i założył jakieś filtry, które, które dla mnie są rozmyte po prostu. Jest to, ja właśnie, dlaczego właśnie kręcimy ten odcinek? Dlatego, że odpaliłem G T A czwórkę na PlayStation e, trzy oczywiście, już w, tele, w telewizji, w te, na telewizorze cztery K i wyglądało to paskudnie.
Co potem zobaczycie sami.
Co sami zobaczycie, bo spróbuję wam to, to złapać. E, chociaż nie wiem, czy nie będzie u mnie teoretycznie gorzej niż y, widz, który ogląda to na telewizorze Full H D na przykład.
No możliwe.
Może tak być, ale uwierzcie na słowo, jak to odpaliłem tu i zaraz to odpalimy, bo Maciek tego nie widział.
Nie.
To naprawdę jest o wiele gorzej niż jak ja odpaliłem wersję na Xbox, Xboxową. E, dzięki emulacji, e, w, oczywiście włożyłem ją do Xbox e, One.
Ale to też po pierwsze, myślę, że dużo tutaj robiło tak, mniejsza rozdzielczość na P S trzy.
Tak, no już na, nawet nie mówiąc, że to jest e, kompatybilność i że coś tam Xbox nam umożliwia nowy.
Ale to bardziej, ale bardziej to jest takie na Xboxie czyste.
Sam Xbox trzysta sześćdziesiąt po prostu był, miał wyższą rozdzielczość, bo on śmigał w siedemset dwadzieścia, a tutaj nie wiem ile.
sześćset czterdzieści.
No sześćset czterdzieści i jakiś taki ziarnistość, jakoś taki ten filtr narzucony.
To, to znaczy bardziej takie rozmycie, ale myślę, że to dlatego, żeby właśnie ukryć ni-, niższą rozdzielczość.
No właśnie, a w przypadku Xboxa zdecydowanie lepiej to e, wypadało. No i tak naprawdę e, jak już je, to odpaliłem, no to zdecydowanie ten upscaling poszedł w górę.
Proszę.
E, mimo to, że jest surowy i tak dalej, taki po prostu wiesz, ale jest o wiele e, wyraźni, wyraźne są napisy i tak dalej, niż w przypadku jak odpalę bezpośrednio to na PlayStation trzy. Więc e, dziwnym posunięciem jest, że ogólnie dziwnym, no tu chodzi pewnie o pieniądze, bo o co może chodzić, że Sony nie ma kompatybilności PlayStation cztery.
Tu, tu trzeba, tutaj niestety trzeba obronić Sony. Tak jak mów-, tak jak mówiłem o procesorze, on jest nie do emulacji.
Myślisz, że dla chcącego nic trudnego?
On był, nie, on był tak bardzo, on był tak bardzo potężny, że Sony na początku rozważało konsolę bez żadnego, bez żadnej karty graficznej. Że wszystko będzie na tym procesorze.
No proszę. To naprawdę siła.
Dlatego, dlatego właśnie przecież ten procesor był taki unikalny. On był, miał być nowym motorem, miał być w lodówkach, miał być wszędzie.
Było unikalne, ale ciężko się na niego gry pisało i...
Tak. Dlatego właśnie dopiero, nie wiem, od niedawna jest jakiś emulator P S trzy na P C ta, a to trzeba, a to trzeba mieć naprawdę potężną, to trzeba mieć naprawdę potężną jednostkę, mocniejszą niż PlayStation cztery Pro, żeby to uruchomić.
No nawet, wiesz co, nie, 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 nie wiem, bo naprawdę nie bawię się w tak w emulację, więc... No tak, zdecydowanie.
Więc myślę, że to nie, tutaj można rozgrzeszyć. Oczywiście, na przykład za M...
No ale co powiesz na te PlayStation Now, gdzie ja szeroko mam to w nosie, bo w ogóle usługi sieciowe mam po prostu w nosie, grzecznie, grzecznie mówiąc.
No tak, dopóki wiecie, dopóki nie ma na płycie, to dla nas się nie liczy, bo zobaczcie, po pierwsze, ile raz, ile gier macie na Steamie?
Z promocji, z darmowych rozdawajek i innych. Ile w nich zagraliście? Ja też mam mnóstwo gier z rozdawajek. Ta, są tylko dodaję.
Nie wiem, ja powiem ci szczerze, Steama mam, bo... Nie, nie mam Steama. Widzicie, nie mam Steama, mam Origin, gdzie mam Sims dwójkę kompletną, gdzie mam po prostu tam wszystko, bo to dali za darmo mi.
Tak.
Ale mam to ze względu na to, że SimCity, e, bardzo lubię ogólnie gry ekonomiczne.
A, a i piątka wymagała tego.
I najnowsze SimCity, które kupiłem sobie w Steelbooku i tak dalej, no wymagała po prostu założenia tego konta, no ale akurat w grę długo, długo, długo grałem.
To chyba piątka była. I Always Online.
No i mam jeszcze e, Battle kropka neta.
Ale Battle kropka net to Battle kropka net.
Żeby mieć właśnie Diablosy. A tak to w ogóle nie mam Steama, ludzie. Dla mnie to, ja nie to, że tego krytykuję, w sumie to krytykuję, bo dla, tak naprawdę jest to niepotrzebne. Jest to na, niepotrzebne rozwiązanie, bo jednak uważam, że iść do sklepu, nawet nie iść, zamówić. Niech mi to kurier przyniesie, ale mam pudełko, mam instrukcję, mam płytę, wyjmuję, wsadzę sobie do konsoli, a nie, że będę pobierał tego, później kasował, bo mam już za mało miejsca na dysku.
Dokładnie. Tak, i po drugie... I po drugie to jest taki, po pierwsze szacunek do nas, że nie dostajemy kod, bo tak naprawdę zauważcie, że w każdym tym wielkim prawie, co każą nam podpisać przy niektórych aktualizacjach, jest napisane, że to jest wypożyczenie.
A to jest w ogóle, wiesz, to jest wypożyczenie, dokładnie, też chciałem to powiedzieć, jest to wypożyczenie. Jak coś palicho strzeli, to przepada cała biblioteka.
Albo na przykład tak samo jak była afera z San, e, San Andreasem, że pod, była podmieniona wersja pod Androida na Steamie.
Było coś, czy lub wy, e, skasowanie kawałków, tak.
I parę kawałków było wycinanych, tak. Bo, bo tracili prawa.
Tu co masz w ręku, to już nikt tego nie zabierze i to jest najważniejsze.
Dokładnie.
Ale już troszkę zeszliśmy z kursu, bo tak.
Dobra, ale wracając jeszcze, bo jeżeli chodzi o czwórkę, to myślę, że tu psim obowiązkiem Sony byłoby zrobić emulację jedynki i dwójki.
No właśnie. Mogę tu zrozumieć, że ta jedynka już naprawdę e, tandetnie wygląda, bo ta rozdzielczość to już tutaj, w szczególności jak puścimy to na dużym telewizorze, to w ogóle będzie wola Boga, ale no PlayStation dwa, no powinna tam jakiś, powinna, powinna być to zachowane.
Tak. Tak, szczególnie, że, szczególnie, że wydają cyfraki. Domyślam się, że one są pewnie na podobnej zasadzie, co tutaj na Xboxie robione.
Wiesz, może masz...
A, i trofea są dodawane.
Okej, ja, ja mogę uwierzyć, że jest ciężka architektura trójki, dlatego nie ma kompatybilności na czwórce, ale jest to też wymówka, nie zaprzeczysz, po to, żeby tak, a wydamy wam God of War'a trójkę na płycie, tak w ogóle z dupy, za jakieś pieniądze.
Ale nie, idź z God of War'em to w ogóle powinni dostać w pysk, bo tak, jedynkę remaster mają, dwójkę mają remaster na P S trzy, Zrobiliby te wszystkie części, dołożyli do trójki i wrzuciliby na czwórkę, to wtedy ja bym powiedział dobra, a tak?
No chociażby, chociażby. Tak. Dobra, Complete Saga jest na czwórce, już tam palicho, ale mam, wiesz, o co chodzi, Maćku.
Tak.
No ale tutaj, wiesz, wydali tak sobie szczapę trójkę po prostu.
Bez sensu.
Kto kupi, ten kupi w ogóle.
Fabuła od końca.
Tak, co z tego, no.
I to jest, bo tak, bo Sony na pewno chce, woli na remasterach.
No i teraz zobacz, że jest cały czas ta moda na remastery. Remastery, remastery. O remake'ach nie wspominam, bo to jest zupełnie inna bajka, bo remake to jest jak robią na przykład tą samą grę, tylko wszystko od nowa. Tekstury, yy, nie wiem, yy, cutscenki, wszystko, co?
Gdzie, gdzie stoi? E, nie, bo chciałem pudełko Crasha. Dobra, ale słuchajcie, właśnie Crash Bandicoot.
Schowałem tam, no.
Właśnie Crash Bandicoot jest najlepszy.
Crash Bandicoot jest najlepszym przykładem, że to jest remake.
Tak.
Wszystko od nowa. Wszystko od nowa.
Na nowym silniku wszystko od nowa i za tym tu przykładam, bo na przykład Spyro mogliby zrobić.
Coś jest na rzeczy, a remaster, no taki przykład
Uncharted.
Uncharted, tak, Uncharted jest typowym e, tym remasterem, ale też jest coś takiego jak Between, pomiędzy, takie Gears of War jedynka, Riddick, tak, ale dokładnie, to nie wiem, czy to już nie podchodzi bardziej pod remake'a.
Tak, ale... Albo Riddick na P S trzy. Bo tam była re remaster jedynki plus ten dodatek ta Dark Athena.
A zobacz w Gears of War, zupełnie wszystkie cutscenki od nowa były kręcone, wiesz, o co chodzi?
To to już jest remaster.
To jest, bar- to jest właśnie bardziej remake.
Reboot, remake, remake.
Tak, y, tak, y, tak. Bo, bo reboot to jest w ogóle restart serii, ale może być o, o, opowiedziany od nowa, zupełnie inaczej.
Tym bardziej, że były... I, I tutaj są dwa przykłady.
<laughs>
Ratchet i Clank, ten ostatni, i Tomb Raider z trzynastego.
Tak, na przykład Tomb Raider, najnowsze przygody Lary Croft, czyli dwie części, które teraz mamy, to już jest reboot serii.
Mhm. Tak.
Od nowa restart, zupełnie z nowym storyline'em i to jest to właśnie reboot serii. To już, to też nie jest remake, no to to nie jest remake, bo remake to jest opowiedziane wszystko to samo, tylko w nowej szacie graficznej.
To jest... Tak.
A remaster to jest to samo, tylko podciągnięta, podciągnięta grafika, jakieś nowe, jakieś detale, rozdzielczość i tak dalej.
Dlatego na przykład najlepszym przykładem między rema- remake'em a rebootem będzie Shadow of Colossus.
Tak.
Bo on miał, nie dosyć, że miał remaster, to teraz ma, robio- e, teraz ma robiony remaster, a miał robiony...
Remaster, nie, remaster wyszedł na PlayStation trzy, bo był na dwójce pierwotnie.
Był zrobiony na trójkę. Tak, a teraz ma robiony w ogóle remake cały.
I teraz będzie, tak, remake cały. No dokładnie. W pięknej, ładnej szacie, szacie graficznej.
I to robi właśnie... Tak. I to właśnie robi ekipa, która robi najlepsze remastery, czyli Bluepoint. Czy Bluepoint? Bluepoint, bo Bluepoint to od samochodów.
No, whatever.
I słuchajcie, od radio. I słuchajcie, i to jest o tyle fajne, że oni biorą płytę i mm, wszystko co z płyty odzyskują i dopiero na podstawie tego robią.
Mhm.
A na przykład są firmy, które robią rem-, robiły na przykład remaster e, Silent Hillów jeden, dwa i trzy i one były zrobione paskudnie, bo one były zrobione na podstawie bety komputerowej i tam są błędy, które nawet w wersji na P S dwa nie ma.
No proszę bardzo.
I to jest... I właśnie to jest ta różnica. Teraz, teraz właśnie odpalimy.
Odpalimy G T A cztery właśnie na Xboxie One, żeby pokazać... A, nie ma płytki, dobra. Żeby pokazać po prostu tą...
Tak, i potem będziecie mieli ładne przejście na to, jak już będziemy zgrywać to potem.
Tak. Wy tak i tak będziecie mieli podgląd bezpośredni, ja to później zrzucę sobie oddzielnie.
To znaczy, no, oczywiście wolałbym, żeby to po prostu wkładało się płytę i każdą płytę by czytał. Bo na przykład na PlayStation trójce tak było z dwójką, tylko że tam trójka pierwsza miała bebechy od dwójki. Miała ten Emotion procesor.
No, no. A to było też na zasadzie emulacji e, systemowej?
Nie, sprzętowej, bo ona miała w ogóle sprzęt cały.
Sprzętowej.
Ona miała cały procesor dwójki, dlatego właśnie się potrafiła przegrzać i inne cuda robić.
Aha. Rozumiem. Rozumiem. Co odpukać, moja jeszcze sześćdziesiątka e, śmiga.
Moja zdechła.
Zresztą wszystkie trójki, tak?
Da.
Padła ci?
Padła, padła. I dałem do naprawy i zniknęło.
Tutaj to będzie w ten akurat loading to wygląda identycznie, to nie ma się tu, tu, tutaj do czego przyczepić, ale już sam gameplay.
No ogól, ogólnie widać, tak, ale z bliska, siedzimy naprawdę ekstremalnie blisko.
No po prostu, no tak, tak, tak siedzimy, no. A to jest, wiesz, nie trzeba siedzieć blisko, żeby zauważyć po prostu tą różnicę. Może wyjdziemy, Niko, z domu.
No ja osobiście nie przepadam za czwórką, bo tak naprawdę oprócz jednej misji w banku mało mi zapadło w pamięć.
O, czekaj.
A, jeszcze Roman dzwoniący co chwilę.
Dla mnie czwórka była lepsza od piątki, ale wiem, że, że dla was jest odwrotnie. No nieważne. I tutaj jest zdecydowanie lepiej to wygląda. Może na, na, na ostro od razu.
To znaczy tak, wygląda to grywalnie, bo nie możemy powiedzieć lepiej, bo nie widzieliście jeszcze wersji na P S trzy.
Tak, tak.
Ale wygląda to grywalnie, widać, że można na tym przejściości zagrać.
Nie wiem, czym się...
A to dlatego, że jestem, jestem Słowianinem, prawda?
Nie wiem, czym się nawet samochód porywa, wiesz, nie wiem. Zawsze to było B albo coś.
Poga.
I ogólnie responsywność pada też jest bardzo dobra.
Na przykład jak odpaliłem Red Dead Redemption, tak samo, kompatybilność, to o wiele ładniej to wyglądało, naprawdę, nie wiem.
Bo niektóre gry są poprawione.
Tak, tak, ale zobacz, napisy i tak dalej, no jest to wszystko wyraźne, jak patrzysz na telewizor po prostu e, cztery K.
No. I Grekiem.
Przejdzie policjanta. No i oczywiście co?
I się Roman!
Dzwoni Roman, a ja tutaj po prostu mafiozo, mafiozo odwalam. Tak więc ta czwórka pomimo swego wieku nie wygląda tragicznie przy tym, co wam zaraz odpalę.
Dobra, to tutaj Xboxa już wyłączamy.
Płytki nie ma. To zaraz będzie. Proszę bardzo.
Tutaj jak widzicie, tu jest edycja kompletna ze wszystkim na płycie.
Tak, bo akurat jest zainstalowana edycja e, Complete Edition, gdzie za, jest to kompletna edycja czwórki, która w czwórkę wchodzi jeszcze Ballad of the e, Gay Tony i Lost and Damned.
Lost and Damned.
I jest to jedna wielka historia, więc polecam, jak ktoś jeszcze nie grał w czwórkę, zakupić sobie taki Complete Edition, bo po prostu ma całą historię.
Jak widzicie, samo menu wygląda poza nieźle. Ale teraz zobaczymy, jak wygląda w praniu.
G T A. G T A, no czwórka bardzo mi się podobała. Piątka, no przeszedłem, ale czwórkę przeszedłem kilkanaście razy.
To znaczy w piątce podoba mi się to, że oni próbowali zrobić coś innego. I że były te troje bohaterów, bo nikt nie wiedział, kto będzie bohaterem, a tak naprawdę zrobili trójkę. Tylko Franklina mogliby bardziej dopracować, bo taki miał.
Mhm. A zobacz, tu trzy osoby, trzech bohaterów, tam trzech bohaterów, coś może już...
Mhm. Tylko że tutaj każdy by, wiesz, każdy miał inny dodatek.
Każdy miał... Tak, tak.
I ko kompletnie.
Ale w sumie też było powi- powiązane było ze sobą.
Do, do innego zadania, tam chyba z tymi diamentami.
Tylko po prostu nie... No, tylko nie, mogli, nie można sobie przyłączyć między sobą.
Ale wiecie, to z niższą rozdzielczością na PlayStation trójce trzeba pamiętać, że twórcy mieli cholerny problem z osiągnięciem czegokolwiek na celu.
Ale już chyba przy dodatkach Ballad of the Gay Tony było wiele lepiej, nie? Już nie pamiętam.
Chyba tak, ale wiem, że po prostu były tak problemy, dużo gier nie było portowanych na trójkę, dlatego były właśnie były problemy z procesorem, były problemy z optymalizacją i wszystko, co nie robiły zewnętrzne studia Sony, Wyglądało źle, chodziło gorzej.
No tak, bo taki Killzone dwa, no to kurde, zrywał, wiesz.
No, Killzone dwa jest jednym z moich ulubionych F P S-ów.
Mega pięknie dwójka wygląda. Ale...
Przy trójce sobie troszeczkę położyli lachę.
No, taka kos... No, ale...
Trochę takie Call of Duty za bardzo.
Tak, tak, tak.
No, ale tłumaczenie już miało lepsze, bo pierwsze tłumaczenie dwójki, kurde!
No nie, yy, kurde, spadamy, cholera, spadamy, pamiętam to jak do dziś, no.
Tak. A teraz sobie odpalamy zwykły, e, zwykłego Battlefielda cztery. Kurwa, kurwa, chuj, chuj, zajebać.
Tak, no, tak, no. Dubbingi się poprawiły, w filmach też, na przykład Logan czy Deadpool, no.
Jest, nie, Logan, Deadpool nie miał, ale Logan.
E, przepraszam, no, Deadpool nie, ale Logan, tak.
Widziałem zajawkę, bo w ogóle polecam film Logan.
Bo Deadpool chyba samego lektora ma.
Tak.
Tak, no.
Ale widzieliście, ja byłem na Loganie, polecam film, zresztą super, mega.
Mega jest. Ja oglądałem go z dubbingiem i też nie żałuję, słuchajcie, bo takie leciały, że Logan, skurwysynu, chcesz mnie tu zostawić, żebym zdechł, no, no, normalnie, wiesz.
Nie, no po prostu, że czułem się, jakbym oglądał polski dramat. Tak.
No i zobacz. Patrz, on ma nawet głowy nie ma wyraźnej. Zobacz, co się dzieje.
To rozmy-, to widzicie, to rozmycie, które robiło robotę w Full H D, które starało się maskować niższą rozdzielczość, tutaj się już kompletnie gubi. Widzicie? Nawet widać, nawet widać na cieniach, gdzie to rozmycie miało pracować.
Zobacz, zobacz.
Widzicie? Tutaj na przykład.
Ale zobacz tu w tle. No zobacz.
To wygląda jakbyś...
To się zlewa, Niko się zlewa w ogóle, zobacz, widzisz?
To wygląda, jakbyśmy odpalili, e, grę na komputerze na niższych ustawieniach, wyłączając jeszcze na przykład cienie.
Roma napisał?
Daję. Roman jest multiplatformowy.
Jest naprawdę gorzej.
Ale nie no, widzicie, różnica jest widoczna gołym okiem.
Jest po prostu lepiej, nie? Czym się zabiera?
Y.
Dawaj furę.
Ale no, P K S-y są już niewonne.
A gdzie tam ci uciekł? Uciekł, cholera. O, Roman znowu dzwoni.
Roman!
Roman drzwi.
Jakbyśmy, jakbyśmy odpalili na P C, to też by dzwonił.
Tak więc zobaczcie, że jest tu... O, jest tutaj ten Ottawa. Wygląda to zdecydowanie lepiej.
Nie, to nie ten. Albo...
Ale podobny. <laughs> Słuchajcie, tak więc zdecydowanie lepiej się to prezentuje na Xboxie. No i jest tutaj ten upscaling, jest fajnie, bo Możemy po prostu sobie odpalić gierkę na nowym sprzęcie. Możemy stary sprzedać, wiesz o co chodzi.
Tak, a to było... Ja tak na przykład dużo kumpli robiło tak przy Playaku w dwójce premierze.
A ile jest... Ile jest, znam takich osób, co mają nowy sprzęt, stary sprzedadzą i później mówią, kurde stary, pożyczysz mi PlayStation dwa, albo bym sobie zagrał w to i w tamto, bo go naszło, wiesz o co chodzi.
Bym sobie zagrał w Red Dead. Tak.
A tak to pyk, wsadza i gra, i śmiga elegancko, wiesz o co chodzi. A tak to no niestety, kompatybilność, e, kompatybilności w PlayStation cztery nie ma, e, w Xboxie jest, więc to jest zdecydowany plus. Fajnie, że to jeszcze rozbudowali tą bibliotekę.
Ale wbrew pozorom najlepsza kompatybilność, gdzie nie ma żadnego ale, gdzie się nie czeka na żadną tą, jest w trzy D S-ie.
No ale jak w trzy D S-ie? A że po prostu grę wsadzę od tego?
Tak, norma- w tej konsolce od Nintendo wkładam sobie grę od D S-a, działa jak, jakbym wsadził od trzy D S-a, bez problemu, bez niczego.
Tak, to prawda.
I to jest, i to jest najlepsza emulacja, bo po prostu Nintendo, się, Nintendo nie próbował nic zrobić.
Ale jak dobrze pamiętam, przecież na przykład emulacja na D S-ie była jeszcze z Advance'a.
Tak, do, ale to pierwsze mod-, modele miał.
A z Advance'a była z Game Boya.
Tak.
No i w czym problem? Halo?
I przecież Nintendo... No dobra, no liczmy, że na trzy D S już mogła sobie na przykład na romy kasować ludzi. Tylko że Nintendo jest trochę internetoodporne. Jeżeli widzieliście, jak wygląda e, słuchawki do Switcha, to wiecie, dlaczego jest internetoodporne.
A już ten, a w ogóle ten online to już jest w Switchu?
Tak, już no działa, już można sobie Splatoona. Płatny będzie dopiero w przyszłym roku, na razie robią takie testy.
Aha, no tak, płatny, tak, tak, tak.
Ale ogólnie...
Ale no, no tak, no oni są odporni. Jak byli wcześniej odporni na wprowadzenie e, szczebla H D, to tak teraz są, no to jest Nintendo, to jest Japonia, nie wiem.
Tak. To... Tak, ale jeżeli chodzi o emulację...
Chociaż Sony też Japonia, ale...
Ale jeżeli chodzi o wsteczną kompatybilność, bo widzicie, nawet jak była na PlayStation dwójce, to trzeba było mieć na przykład, żeby grać gry z jedynki, trzeba było mieć kartę pamięci.
A dwójka nie zapisywała stanów?
Nie, nie, nie. Trzeba było mieć osobną kartę pamięci.
Ale wiesz, to nie był problem, to nie był problem, bo wystarczyło wsadzić, prawda?
No tak, ale i tak, to nie...
W przypadku PlayStation trzy, żeby save działały z dwójki, mogliśmy normalnie wirtualnie sobie zapisać, ale też była przejściówka, którą mam do dnia dzisiejszego, gdzie mogliśmy z karty pamięci przerzucić save'y.
Tak, starą kartę. I to było genialne. Oczywiście potem ludzie wykorzystywali ten kabelek na przykład do robienia haków na niektóre gry.
No.
Ale ogólnie tak, zwycięzcą, jeżeli chodzi o wsteczną kompatybilność, jest bezsprzecznie Nintendo. Bo tak, bo nie dosyć, że jeszcze na przykład Nie dosyć, że jest tutaj na trzy D S-ie, to jeszcze Wii U też emulowało Wii bez zająknięcia.
Tak, tak. No a Wii GameCube'a.
GameCube'a. Ba, nawet miało wyjście na, na, miało wyjście na pady i na kartę pamięci.
Na klasyczne, tak, na, normalnie miało wyjście na akcesoria z GameCube'a, czyli e, pady i karty pamięci.
Dokładnie.
Klapkę się otwierało i...
No, no, sam na przykład przechodziłem Xenoblade'a Chronicles na Wii U i całkiem przyjemnie, chociaż to gra z... Chociaż to gra była z tego. Z Wii.
No nie, ale teraz wiesz, wolą Fahrenheita sprzedać e, i znowu zarobić na tym, a wygląda tandetnie w tym remasterze, widziałeś to?
Fahrenheita? Nie.
No. Nie? Od Quantum Breaka?
Nie widziałem remasteru.
Ojej, bardzo słabo to wygląda. Normalnie jakbyś grę od, z dwójki odpalił.
A szkoda, bo ta, ta gra ma genialny pomysł na siebie.
No ta gra, w ogóle te, ta gra była genialna, no ale widzisz.
Końcówkę.
No.
Jak wszystkie gry.
Dobra, tak więc, żeby nie przyciągać, bo już trochę e, rozmawiamy. Kompatybilność jest po prostu fajna. I się na pewno przyda.
No.
Wcześniej czy później, no.
A co do G, a co do G T A... Albo grajcie na pececie.
Oj nie, w czwórkę nie, bo pamiętasz, jakie ona miała problemy?
No ale już są wszystko połatane. No.
Myślisz, że mocny, że nie trzeba mieć mocnego komputera?
Jeżeli... Nie no, chociaż tak, pamiętam, że ona była robiona na komputery, na które miał, miały być dopiero nadejść.
O kurde, w ogóle. <laughs> No właśnie. Tak więc nie, spokojnie możecie sobie na Xboxie trzysta sześćdziesiąt grać, śmigać.
Ale nie. Albo na Xboxie.
Wsteczna kompatybilność też działa, więc bardzo fajnie. Roman dzwoni, dobra, to kończymy, bo musimy odebrać od Romana.
Dobra. Dobra.
Do zobaczenia w kolejnych materiałach, pozdrawiamy, cześć.
Cześć.